Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym odpowiedzieć na pytanie, które mi bardzo często zadajecie, a mianowicie jak zapobiegałam rozstępom w ciąży. Także zacznę od tego, że nie mam ani jednego rozstępu po ciąży. Jestem, jutro będzie osiem tygodni jak po urodzeniu dziecka i właśnie nie mam żadnego rozstępu. Bardzo się tego właściwie na początku obawiałam, że mogę mieć tendencję do rozstępów, gdyż moja mama w ciąży podobno miała dość duże rozstępy, a gdzieś tam wyczytałam, że może być to dziedziczne, także bardzo się tego obawiałam i postanowiłam po prostu zadziałać od samego początku. Kiedy właściwie dowiedziałam się, że jestem w ciąży, zaczęłam się smarować po prostu <laughs> namiętnie. Piłam bardzo dużą ilość wody, na początku dlatego, że chciało mi się bardzo pić, zresztą ja od zawsze piłam dużą ilość wody. Woda jest, działa wspaniale na skórę i podobno również zapobiega rozstępom. Następnie smarowałam się od samego początku, smarowałam się olejem kokosowym i uwierzcie mi, że jest to chyba najlepszy sposób. Na początku również próbowałam Palmersa, tego koncentratu, który jest taki bardzo, bardzo, mówię, jest to krem bardzo skoncentrowany, czyli on był taki bardzo, czy tłusty był, on był taki dość, miał taką naprawdę gęstą konsystencję i smarowałam sobie, używałam oleju kokosowego, używałam, najpierw używałam raz dziennie, chyba w drugim miesiącu, trzeciego miesiąca zaczęłam używać go właśnie, czy nawet to było w drugim dwa i pół miesiąca, zaczęłam go używać rano, zaczęłam go używać wieczorem i w ciągu dnia właśnie miałam jeszcze tego Palmersa w torebce, ten koncentrat, i smarowałam się jeszcze na lunchu w pracy. I powiem Wam tak, że ja smarowałam się tym olejem kokosowym, smarowałam się praktycznie od głów do stóp, od stóp do głów. <laughs> Cała się po prostu na maksa smarowałam. Jeśli chodzi o konsystencję oleju kokosowego, wiadomo, jest to olej, ale ten olej właściwie on wspaniale nawilża skórę, natłuszcza tą skórę, ale bez zostawiania takiej powłoki. Ja olej kokosowy zawsze stosowałam do, jako praktycznie balsam, także ja go już znałam i wyczytałam gdzieś właśnie, że jest wspaniały, wspaniały olej, jeśli chodzi o rozstępy. Również czytałam właśnie blog chyba Ingrid Romero, która jest, ja jestem po prostu jej fanką i ona urodziła bliźniaki, też nie miała żadnego rozstępu i ona po prostu mówiła, że olej kokosowy to było dla niej cud, jeśli chodzi właśnie o rozstępy. I smarowałam się tym. Później zrezygnowałam z Palmersa, gdyż widziałam, nie widziałam takiej, takiego efektu po posmarowaniu się Palmersem jak po oleju kokosowym. Postanowiłam zostać tylko przy oleju kokosowym i do końca ciąży, uwierzcie mi, i do tej pory, po ciąży również, smaruję, smarowałam właśnie brzuch, piersi, uda, ręce, wszędzie, po prostu smarowałam się naprawdę odtąd po prostu do stóp, smarowałam się cała tym olejem kokosowym i to tak dość schodził mi taki, tutaj jest, ile tutaj jest? dwieście pięćdziesiąt mililitrów, taki słój, powiem Wam, że schodził mi raz na, jeden na tydzień praktycznie. E, cena tego oleju była chyba pięć dziewięćdziesiąt dziewięć funtów, e, także ja praktycznie żałowałam, bo mówię, nie będę żałować, em, niż później mieć rozstępy. E, także woda, olej kokosowy, e, i co jeszcze brałam? Jeszcze również, e, kwas tłuszczowy omega trzy, które wiadomo, mm, są, pomagają przy suchej skórze. Brałam jeden gram, e, wraz z witaminami prenatalnymi. E, także myślę, że ta omega trzy również mi pomogła, ale zastrzegam się po prostu, naprawdę uwierzcie mi, że olej kokosowy zdziałał cuda, jeśli chodzi o przeciwdziałanie rozstępom w ciąży. Także to by było chyba na tyle, bo nie mam tutaj naprawdę nic więcej do powiedzenia. Pytacie bardzo, bardzo często właśnie, jak zapobiegałam rozstępom w ciąży. Także tutaj macie teraz odpowiedź, nic skomplikowanego. Polecam jeszcze raz olej kokosowy, em, jakikolwiek myślę, ale ja używam właśnie nierafinowanego sto procent, em, extra virgin, em, organic, e, i ten olej po prostu <clears throat> nie ma, nie polecam jakiejko-, jakiejś, mm, konkretnej man-, marki, to, ten olej dosta-, e, kupowałam w Tesco, bo mam tutaj a-, akurat zaraz Tesco i ten olej używam tego, ale myślę, że każdy olej kokosowy właśnie nierafinowany się nada. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. E, jeśli, mm, Wy zapobiegłyście jakoś w ciąży rozstępom, dajcie oczywiście swoje rady również na dole, e, ponieważ myślę, myślę, że właśnie innym się przydadzą. E, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, do zobaczenia!